Zamiana ułamków zwykłych na ułamki dziesiętne. Zanim przejdziemy do zamiany, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czym charakteryzuje się ułamek dziesiętny, a dokładniej jego zapis. Zwróć uwagę, że mam tutaj zapisany ułamek dziesiętny. Ułamek dziesiętny to ułamek z przecinkiem. Zobacz, że wszystko, co znajduje się na lewo od naszego przecinka, to są całości. Natomiast to, co znajduje się po prawej stronie od naszego przecinka, to są części ułamkowe. Zapewne wiesz, jak nazywają się kolejne cyfry w zapisie liczb. Wiesz, że to są jedności. Natomiast wszystkie cyfry, które są w zapisie na prawo od przecinka, mają też swoje konkretne nazwy. Cyfra, która znajduje się najbliżej przecinka, to części dziesiętne. Cyfra, która znajduje się następnie, to części setne. Na samym końcu, w tym przypadku, mamy zapisane części tysięczne. W jaki sposób zamienić ułamek 3 dziesiąte z zapisu w postaci ułamka zwykłego na ułamek dziesiętny? Ułamek dziesiętny to ułamek z przecinkiem. Możemy już ten przecinek zapisać. Wszystko, co znajduje się po stronie lewej od naszego przecinka, to są całości. Widzimy, że ten ułamek nie ma żadnych całości, więc możemy wpisać 0. To, co znajduje się po stronie prawej względem naszego przecinka, to są części ułamkowe, czyli tak naprawdę wszystko, co tutaj mamy. Prosta metoda pozwalająca na zapisanie części tutaj tych ułamkowych jest następująca. Na pewno w tej części będziemy musieli napisać liczbę, która znajduje się w naszym liczniku. W tym wypadku w liczniku znajduje się trójka. Jeżeli już to zrobisz, to teraz w celach zwykłej kontroli zadaj sobie pytanie, ile zer znajdowało się w naszym mianowniku? Jedno zero. W związku z tym po przecinku musi być jedna cyfra. Mamy kolejny przykład, postępujemy analogicznie. Zaczynamy od napisania przecinka, sprawdzamy, czy mamy jakieś całości. Całości brak, więc możemy napisać spokojnie 0. Przepisujemy to, co znajdowało się w naszym liczniku i teraz zobacz.
W mianowniku była liczba 100. 100 w swoim zapisie ma dwie cyfry, które są zerami. W związku z powyższym tutaj też powinny być zapisane dwie cyfry. W tym momencie po przecinku mamy zapisaną tylko jedną cyfrę. Nasz zapis uzupełniamy o jedno zero. W ten sposób tutaj mamy wyszczególnione części dziesiętne, a tutaj mamy wyszczególnione części setne. Kolejny przykład. Mamy 3 tysięczne. Znowu zaczynamy od zapisania przecinka. Nie mamy żadnych całości, natomiast przepisujemy tą liczbę, która znajdowała się w liczniku. I teraz zobacz. 1000 składa się z 3 zer, więc tutaj po przecinku też muszą być wpisane trzy cyfry. My na razie wpisaliśmy jedną cyfrę. Nasz zapis musimy uzupełnić o dwie jeszcze cyfry. Uzupełniamy go zerami. Kolejny przykład charakteryzuje się tym, że nasz licznik jest większy od mianownika. W takim wypadku musimy zacząć od tego, aby ten ułamek zapisać tak, by powstały całości i części ułamkowe. W 33 10 mieści się 3 razy, więc są 3 całe. I zostaje jeszcze 3 reszty, czyli mamy 3 całe i 3 dziesiąte. Teraz dopiero możemy przejść do zapisania tej liczby za pomocą ułamka dziesiętnego. Czyli piszemy przecinek, nasze całości to jest 3 i teraz zobacz, przepisujemy tą trójkę w to miejsce, po przecinku ma być jedna cyfra, po przecinku jest zapisana jedna cyfra. Przechodzimy dalej. Kolejny przykład. 33 setne. Nie mamy żadnych całości. Możemy napisać przecinek. Po przecinku piszemy to, co znajdowało się w liczniku i tylko sprawdzamy. Po przecinku miały być dwie cyfry, po przecinku są dwie cyfry, wszystko jest w porządku. Kolejny przykład, 33 tysięczne. Nie mamy żadnych całości i zajmujemy się częścią ułamkową. Przepisujemy to, co znajduje się w liczniku i teraz zobacz. Tutaj są 3 zera, a w tym miejscu mamy na razie zapisane tylko dwie cyfry. Musimy nasz zapis uzupełnić, wpisując jedno zero.
Kolejny przykład, mamy 333 dziesiąte. W tym momencie widzimy, że nasz licznik jest większy od mianownika. W związku z powyższym musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, ile razy w 333 mieści się 10? 10 mieści się 33 razy i zostaje jeszcze 3 reszty, czyli mamy 33 całe i 3 dziesiąte. Tak zapisany ułamek jesteśmy w stanie zamienić na ułamek dziesiętny. Zobacz, najpierw piszemy nasze całości, następnie stawiamy przecinek i zajmujemy się częściami dziesiętnymi, czyli jedno zero oznacza jedną cyfrę po przecinku. Idziemy dalej. Kolejny przykład, 333 setne. W 333 100 mieści się 3 razy i zostaje jeszcze 33 reszty, czyli mamy 3 całe i 33 setne. Dopiero teraz możemy przejść do zapisania tego za pomocą ułamka dziesiętnego, czyli mamy 3 całe i części dziesiętne. Możemy tutaj zapisać, zobacz, 2 zera, dwie cyfry po przecinku, wszystko jest w porządku. I ostatni przykład, mamy 333 tysięczne. Nie mamy żadnych całości. Przepisujemy to, co znajdowało się w liczniku i sprawdzamy. Po przecinku są 3 cyfry i tutaj również znajdują się 3 cyfry.